Dziś swoje drzwi otworzy przed nami para architektów Anna Kowalczyk i Krzysztof Pydo. Młodzi architekci pokażą nam swoje 60-metrowe mieszkanie na warszawskiej Pradze. Krzysztof pracuje w dużym biurze projektowym. Ania jest współwłaścicielką pracowni architektonicznej Tatemono. A to trzeci domownik, prezes i Plomba, częsty gość. Rozwiązanie pierwsze. Przedpokój. Ściana z drzwi. Vis-a-vis drzwi wejściowych płaszczyzna białych ścian. To pomysł na drzwi ukryte. Rzeczywiście w pierwszej chwili są zupełnie niewidoczne. Nie mają nawet klamek. Po lewej stronie wejście do sypialni, po prawej do gabinetu. Po środku pojemny schowek. Jego drzwi to kolejna płaszczyzna, tym razem lustrzana. Drzwi sięgają sufitu, mają ponad 3 metry wysokości, bo tak wysokie jest mieszkanie. Ta ponadstandardowa wysokość to jeden z powodów, dla których Ania i Krzysztof je wybrali. Rozwiązanie drugie. Sypialnia. Wszystko schowane. Sypialnia jest maksymalnie prosta i biała. Żadnych zbędnych mebli. Po środku łóżko i dwie lampki do czytania. Biała, duża roleta w oknie pomaga zachować w sypialni intymność, nie zabierając światła. Aby całkowicie wykorzystać przestrzeń, jedną całą ścianę Ania i Krzysztof zabudowali białymi pojemnymi szafami. Smakowitym detalem są dziurki wycięte w MDF-ie, które ułatwiają otwieranie i świetnie wyglądają. Rozwiązanie trzecie. Łazienka z pralnią i suszarnią. Łazienka jest idealnie biała i absolutnie piękna. Jedyny kolorowy akcent to gumowy pomarańczowy prysznic drop. Prawie całą jedną ścianę łazienki zajmuje wielkie lustro. Zwróćcie uwagę na oryginalne białe lampy duńskiej marki Muto. I oczywiście także białą, bardzo architektoniczną klamkę, dzieło austriackich architektów. Za drzwiami z białego ażurowego MDF-u Ania i Krzysztof ukryli pralkę i suszarkę. W przestronnej szafie zamontowano grzejnik i wentylator, co bardzo ułatwia suszenie. Rozwiązanie czwarte. Kuchnia otwarta na salon. Architekci zmienili układ mieszkania. Kuchnia pierwotnie była tam, gdzie teraz jest gabinet. Przeniesienie kuchni i połączenie jej z salonem stworzyło miejsce dla wygodnej jadalni. Zabudowa kuchenna przez to, że sięga sufitu i jest biała, wygląda jak ściana. Proste szafki kupiono w Ikei, podobnie jak białą lampę nad stołem. Duży, drewniany stół Ania i Krzysiek zaprojektowali sami. Do niego okazyjnie dokupili krzesła duńskiej marki Hay w energetycznym, turkusowym kolorze.
Rozwiązanie piąte. Szczelina. Ciekawa jestem, czy zauważyliście, że kuchnia z prawej strony nie dochodzi do ściany. Architekci zostawili przerwę, przez co kuchnia wygląda lekko, a osoba pracująca w gabinecie może mieć salon na oku i łatwy dostęp do kuchni, czyli gorącą herbatę na zamówienie. Przez okno widać prywatny ogródek Ani i Krzyśka. Rozwiązanie szóste. Salon, modułowa sofa. Dobrze być architektem. Jeśli nie znajdzie w sklepie mebla, jakiego potrzebuje, może go sobie zaprojektować. Ania i Krzysztof potrzebowali uniwersalnego mebla. Sofy, fotela, szezlonga i dodatkowego wygodnego łóżka dla gości. Zaprojektowali system modułowy, który w kilka chwil zmienia funkcję, według życzenia. Właściciele nie mają telewizora, mają za to obrazy młodych polskich artystów. Jeden z nich z powodzeniem może zastąpić telewizor. Rozwiązanie siódme. Taras i ogródek. Kolejnym atutem mieszkania jest własny ogródek. Ania i Krzysztof przedłużyli loggię, która była w obrębie budynku i stworzyli duży, wygodny taras. Miejsce odpoczynku ze stołem i parasolem. A obok królestwo prezesa i plomby. Kawałek własnej ziemi, marzenie mieszkańców miast. To już wszystko. W następnym odcinku otworzymy kolejne drzwi i zajrzymy do następnego, dobrze urządzonego domu.